Dzień dobry, z tej strony taki jeden gościu. No i w dzisiejszym odcinku na szybko odpakuję taką gazetkę, taka playmata i jeszcze paczkę z Pokemonów. I ja na razie tylko tą paczkę odpakuję, bo się trochę śpieszę, bo zaraz muszę zjeść obiad i no. I tutaj jest taka mata. Szybko wam pokażę. Aha, tutaj jest. Albo dobra, nieważne. Po prostu jest taka mata do grania, jednocześnie plakat. Taka gazetka. Tutaj są pokazane jakieś takie karty. Dobra, to tyle. I najważniejsze, paczka. Paczuszka, paczusiunia. No, to ją otwieramy. O kurde, trochę brzydko to otworzę. No, no nieważne. Kodzik do kart. Energia wody. Tak. Trenerka. Zorła. Raupi. Shini. No i zwykła karta. Ale ja się i tak cieszę, bo bardzo chciałem mieć tą matę do grania.